Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole Werckmann, czyli z Action.
Tak jest, a tym razem jest to suwmiarka elektroniczna. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Moi drodzy, suwmiarka elektroniczna, kolejna. Tym razem jest to <laughs> bardzo opóźniony film, ponieważ jest to prezent.
Mikołajkowy.
Tak jest. Od Emila dla mnie. Takie tam. O, Dor- imiona Doroty, słuchajcie. Takie. Że jak ten, jak to było? Jak Leonardo DiCaprio w memach. Tak to mniej więcej wyglądało. Dobrze, tak, nie zapomniałem o tobie. <clears throat> Kolejna nasza suwmiarka elektroniczna. I w przeciwieństwie do tej, która jest normalnie dostępna w Lidlu tylko od czasu do czasu, ta w Actionie jest normalnie dostępna na półkach. Zapakowana w fajny taki tworzywowy piórniczek z instrukcją <laughs> obsługi, która w przeciwieństwie do konkurencyjnej się mieści po prostu. Co możemy na ten temat powiedzieć? Tak naprawdę długość sto pięćdziesiąt milimetrów, jeżeli chodzi o pomiar, tak deklaruje producent. Rozdzielczość jedna dziesiąta milimetra, tak mamy tutaj napisane. Dokładność plus minus dwie dziesiąte milimetra, bateria w zestawie. Instrukcja obsługi oczywiście tutaj jest. Czy tu w tej instrukcji jest coś ciekawego napisane?
No, że chyba tylko bateria dwadzieścia trzydzieści dwa, jak dobrze pamiętam.
Tak, chyba tak.
Chyba to Kopernik nie żyje.
Kopernik na pewno nie żyje, bo tyle lat by nie przeżył. Tak mi się wydaje. Nie? E, temperatura przechowywania od minus dwudziestu do plus siedemdziesięciu, temperatura pracy od zera do plus czterdziestu stopni. Tyle, tu chyba na nic więcej nie ma co zwracać uwagi. Oczywiście wszystko jest tutaj wyprofilowane tak w tym piórniku, żeby ona leżała idealnie i się, że tak powiem, nie obijała. <clears throat> I tak samo jak poprzednia, jest to suwmiarka wykonana z tworzywa. Z tym, że uwaga, na przykład to nie jest naklejka.
I nie jest bananowa.
Tak jest, tylko to jest, znaczy no jest to wklejone oczywiście, natomiast nie jest to papier ani żadna folia, tylko jest to blaszka.
Aluminiowa.
Tak jest. Tego nie pomalujesz, a jakoś jednak mimo wszystko napisali na tym. I od razu to, co mówiliśmy, czyli to, co wspominał Emil, czyli w przeciwieństwie do Parkside'a, to nie jest banan. Ta jest prosta od razu po wyciągnięciu. Nic żeśmy tutaj z nią, moi drodzy, nie rzeźbili, nic żeśmy tutaj nie robili. Z tyłu, znaczy od spodu C R dwadzieścia trzydzieści dwa, tak jak wspominał wcześniej Emil.
Lub slot na kartę S D, jak to ostatnio Jacek się przyciął.
Tak. Właśnie, bo Emil mówi, a slot na kartę S D. Ja słuchajcie, tak oglądam ze wszystkich stron. Mówię, gdzie? No kurde. Coś przeoczyłem? Można jakieś pomiary zapisywać? No, za dużo chciałem. No, on mnie po prostu wkręcił.
To było zabezpieczone folijką, którą trzeba było wyciągnąć i wyrzucić, tyle. Z tyłu informacja, że jest to werckmann z Action. Uruchamianie i operowanie produktem. Czyli mamy tak, żeby ją uruchomić, możemy użyć przycisku on-off, oczywiście, ale wystarczy ją rozsunąć i ona już automatycznie się uruchamia. Mamy możliwość pomiarów zewnętrznych, mamy możliwość pomiarów wewnętrznych, mamy możliwość pomiaru głębokości, no bo wystaje tutaj ta nasza charakterystyczna, jak ja to się śmieję, ość. I co? Jeżeli chodzi o przyciski, no to tak jak mówiłem, czerwony przycisk włącz, wyłącz. Jeżeli chodzi o żółty przycisk, to jest to jeden z najważniejszych przycisków, które mamy, jest to przycisk zerowania, czyli generalnie dociągamy do końca, wciskamy i mamy pewność, że jest po prostu wyzerowane i zmiana z milimetrów na cale. Tyle. Ot i cała filozofia. E, wracam do milimetrów, e, moi drodzy. I co? I przeprowadzimy sobie e, taki szybki test. Jeszcze mamy e, możliwość zerowania oczywiście e, w momencie, w którym chcemy sprawdzić różnicę, na przykład pomiędzy obiektem, który mamy, a obiektem, który dorabiamy pod ten sam wymiar, czyli mierzymy obiekt, który potrzebujemy, do którego potrzebujemy się gdzieś tam odwzorować. Wciskamy żółty przycisk, czyli zerujemy i w tym momencie jesteśmy sobie w stanie sprawdzić różnicę pomiędzy tym zadanym wymiarem,
Dodatnim a ujemnym.
tak jest, a tym, co mamy w rzeczywistości. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Na potrzeby naszego testu będziemy e, oczywiście zerować za każdym razem. E, natomiast to, co musicie wiedzieć, chodzi o końcówkę, w związku z tym, że to jest tworzywo. E, wyzerujemy sobie, w związku z tym, że to jest tworzywo, to naciskając bardzo mocno, czyli bardzo mocno ściągając naszą suwmiarkę, możecie przekłamywać wasz odczyt. Więc jeśli nie macie konieczności korzystania z tego odchudzonego elementu szczęki naszej, to sugerowałbym wykonywać pomiary tymi płaskimi powierzchniami. Wtedy jest to po prostu zwyczajnie pewniejsze, ponieważ trzeba dużo większej siły, żeby dokonać jakiegokolwiek przekłamania już tutaj na samym początku. Tu jest po prostu zwyczajnie dużo łatwiej. To co robimy? Zrobimy sobie, myślę, że cztery pomiary. Takie na początek.
trzynaście.
trzynaście, tak jest. Czyli co? Tak jak wspominałem, zerujemy. Emil będzie czytał, bo ja niestety z, te, z tej perspektywy na tym małym ekraniku nie widzę. Tak, Emil się śmieje. To wcale nie jest dlatego, że u nas, że my jesteśmy jak policjanci, że jeden umie czytać, drugi pisać.
trzynaście. trzynaście jeden.
I teraz było pod lekkim kątem. Zmienimy sobie trochę kadr, zerujemy.
dwanaście osiem.
dwanaście osiem, czyli mamy, mhm, czyli mamy źle zrobiony pomiar, ponieważ trafiłem akurat w to przewężenie, które jest tutaj. Zerujemy.
dwanaście dziewięć.
dwanaście dziewięć, czyli generalnie przekłamanie jedna dziesiąta milimetra. Uwierzcie nam, <clears throat> że kręcimy ten film po raz kolejny.
trzynaście.
Yy, tak naprawdę i testowaliśmy ją w międzyczasie i testowaliśmy ją w trakcie porównywania yy, z Parkside'em, więc za każdym razem mieliśmy jednakowe odchylenie od rzeczywistości. Te wiertła są pomierzone, wiemy, że są ok. Wyzerowane, żeby nie było.
Wiertło dycha. dziewięć dziewięć.
Czyli tak, znowu powtarzalność.
Szóstka.
Zerujemy. Szóstka to mi się źle kojarzy, bo to u mnie była w mojej okolicy szkoła specjalna.
pięć dziewięć.
Myślę, że to widzicie. I co? I weźmiemy sobie jakiegoś, jakieś maleństwo.
Dwójka.
Czyli co? Znowu zerujemy. Kurde, jest to <clears throat> korzystanie z niej w tą stronę jest naprawdę średnio wygodne.
jeden dziewięć.
jeden dziewięć.
Schowaj palec.
Czyli za każdym razem, teraz to już mi wyszło dwa, czyli jeszcze raz zerujemy. Korzystanie w tej pozycji jest naprawdę bardzo średnio wygodne.
dwa. jeden dziewięć.
No, jeden dziewięć, czyli tak samo jak za każdym razem, jak robiliśmy dziesiątki pomiarów tą suwmiarką. To my jesteśmy na sto procent pewni, że ten konkretny egzemplarz, bo nie, nie powiem wam, że każdy, ale ten konkretny egzemplarz co robi?
Jest powtarzalne.
Jest powtarzalny, ale za każdym razem przekłamuje nam jedną dziesiątą milimetra. To co? Myślę, że tutaj więcej się nie ma co nad nią rozwodzić. Yy, trzeba przejść do podsumowania. Ja wiem, że nie podaje się cen prezentów, ale tak naprawdę to sobie mogę sam sprawdzić.
No, dwadzieścia dwa złote.
Więc naprawdę tragedii nie ma. Dużo drożej <laughs> w porównaniu z konkurencyjnym Parkside'em, którego testowaliśmy wcześniej.
Ale dużo lepiej jest wykonany.
Tak jest. Poza tym ma dużo większą powtarzalność.
Z drugiej strony jest na wstępie od razu prosta. Słuchajcie, no nie ma co porównywać. To jest sprzęt amatorski. Niżej niż amatorski, tylko jest powtarzalny. Sprawdzaliśmy ją z oryginalną, zwykłą yy, metalową, aluminiową yy, suwmiarką.
I naprawdę do prac amatorskich, czy tak jak dla nas do druku trzy D, czy do wycinek lasera, idealnie się nadaje.
Tak jest. Po co nam druga? Tak naprawdę ta, ten Parkside, który widzieliście, jest w zestawie narzędziowym do drukarek trzy D. <coughs> Przepraszam.
A Werckmann jest do lasera, czyli do obrotnicy do szklanych rzeczy i do wycinek z płyty, sklejki i wszystkiego, co jest możliwe.
Tak jest. I ona tam właśnie w tej chwili zawędruje, a właściwie wróci, bo tam leżała przez ostatni miesiąc ponad.
A dlaczego plastikowa? Bo metalowa czy aluminiowa bardzo rani nam nasze wydruki.
Tak jest. Wydruki poza tym potrafi też uszkodzić na przykład delikatnie sklejkę, e, zwłaszcza jak robimy to z bardzo cienkich materiałów, a tak bardzo często się dzieje.
A amatorsko działa, pokazuje, jest tak samo powtarzalna, w tej cenie nie zabija.
Tak jest. Więc ja generalnie jestem na tak.
Oczywiście ja też. I oczywiście przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest. Pozdrawiamy Was serdecznie. Czekamy oczywiście na Waszą opinię i do zobaczyska wkrótce.
Cześć!
Cześć!